Chciałbym poruszyć właśnie dwa segmenty gospodarcze. To chciałbym się skupić na spółkach miejskich, czyli na tym tak zwanym korycie, o którym my jako Nowa Prawica mówimy, oraz na podatku, podatku lokalnym. A więc zacznijmy od spółek miejskich. Występują, chciałbym tak naprawdę pokazać trzy przykłady spółek miejskich. Tutaj Częstochowskie Przedsiębiorstwo Komunalne, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne oraz Hala Sportowa Spółka z o o. Zacznijmy od Częstochowskiego Przedsiębiorstwa Komunalnego. Dlaczego chcę o tym mówić? Jak wszyscy wiemy, pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku państwo polskie wprowadziło tak zwaną komunę śmieciową. Co to jest takiego ta komuna śmieciowa? A więc to jest to, że każdy z nas, państwo po prostu wzięło odpowiedzialność za śmieci na państwo, a odebrało je obywatelom. Zobaczmy, jak, jak wygląda sytuacja po tym, po pierwszego lipca właśnie w sprawie śmieci, jak ceny śmieci wzrosły w ciągu tego roku. Płacono sześć złotych za wywóz, teraz płaci się dwanaście złotych za wywóz. Drugi przykład to jest właśnie ten Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne. Dlaczego o tym mówię? No to jest spółka deficytowa, tak jak praktycznie wszystkie spółki miejskie, ale chciałbym tutaj zwrócić, ona jest również poobsadzana przez, przez partyjniaków różnego rodzaju, właśnie tutaj S L D, Platforma i PiS, ale szczególnie chcę zwrócić rolę, że w tej właśnie, w, tej, w tym przedsiębiorstwie, w tym spółce miejskiej odgrywa bardzo silną rolę związki zawodowe, czyli tak zwani gangsterzy gospodarczy, których tak naprawdę, żeby zmienić coś w Częstochowie, za tych panów trzeba się wziąć. I trzecią spółką, trze-, trzecią spółką jest tak zwana hala sportowa spółka z o o. To jest yy, spółka, która służy tak naprawdę do promocji prezydenta miasta Krzysztofa Matyjaszczyka. Ona również jest deficytowa. Deficyt w niej wynosi około czterech milionów złotych. Czyli tak jakby państwo otworzyli sobie firmę i po roku mieliście cztery miliony złotych deficytu. Co byście państwo zrobili? No oczywiście tą firmę byście zamknęli, a to, to że ta spółka działa, no to wychodzi z tego, że, że miasto po prostu za cudze pieniądze, za cudze pieniądze po prostu żyje, za nasze pieniądze dokładnie. No i w tym momencie chciałbym przy-, no no stać, stać, stać.
Teraz pytanie, ja, jaką chciałbym postawić, jaką jako Ruch Wolności stawiamy diagnozę, żeby to zmienić. A więc diagnoza według mnie jest prosta i czytelna. Trzeba te spółki całkowicie sprywatyzować, dlatego że uznajemy zasadę, że uznajemy zasadę, że jednostka najlepiej jest w stanie gospodarować swoją własnością od państwa czy samorządu, a, nie, a również wyznajemy zasadę nasze środowisko wolnościowe, że niezmienną ideą naszego środowiska jest własność prywatna oraz wolna i uczciwa konkurencja. A w momencie, kiedy spółki, spółki miejskie po prostu są konkurencją nieuczciwą, bo one są dotowane, a prywatny przedsiębiorca musi żyć za swoje. Również teraz chcę przejść do podatków lokalnych. Tutaj niestety samorząd ma już mniejsze kompetencje, jeżeli chodzi o podatki lokalne. Nie, nie, nie dam się, nie dam się, panie Marku. Samorząd ma mniejsze kompetencje, bo większość, większość, jest, większość po prostu podatków jest narzucana przez państwo, ale jest jeden podatek, który bardzo każdemu z nas tutaj uwiera, to jest podatek od nieruchomości. Ja chciałbym podać taki krótki przykład gminy Michałów, to jest burmistrz Marek Nazarko, który zlikwidował tą, ten podatek od nieruchomości od osób fizycznych i jakie przyniosły efekty. Efekty były takie, że liczba ludności się zwiększyła w tej gminie, bo gmina stała się po prostu bardziej konkurencyjna. I również uważamy, że Ruch Wolności powinien zlikwidować podatek właśnie ten od nieruchomości od osób fizycznych oraz od osób prawnych, bo wtedy również z, główny problem, jaki jest w mieście, czyli bezrobocie, również by się mogło zmniejszyć, bo i wtedy, jeżeli byśmy zmniejszyli od osób, zlikwidowali ten podatek nieruchomości od osób prawnych, wtedy mielibyśmy sytuację, że wiele firm po prostu by się w Częstochowie otworzyło. I na takie samo zakończenie, takie motto, które powinno nam przyświecać jako tutaj wolnościowcom częstochowskim, to jest motto byłego burmistrza Kamienia Pomorskiego Sta- Stefana Oleszczuka, a więc, że bogaty samorząd to bogaty obywatel. Dziękuję.